W tym vlogu zajmiemy się roślinami domowymi, które u mnie nie rosną. Stoją w miejscu od kilku miesięcy i nic. Wyciągniemy je z doniczki, obejrzymy korzenie, zobaczymy, co tam się dzieje i powiem Wam, jak je pobudzić do wzrostu. Jeżeli interesuje Was ten temat i macie takie problemy ze swoimi roślinami, że po przesadzeniu czy po wsadzeniu młodych sadzonek do ziemi stoją w miejscu, nie chcą rosnąć, to myślę, że ten film może być dla Was przydatny. Miłego oglądania. Przypadek numer jeden. Peperomia Hope. Brałam ją na początku grudnia, przewoziłam na wystawę, na takie targi. I była piękna, była gęsta, długa, ale niestety transport w chłodzie trochę dał jej się we znaki i zaczęła marnieć. Miała wilgotne podłoże, nie mokre, niezbyt suche i niestety niska temperatura jej zaszkodziła i zaczęła marnieć. Stanęła w miejscu i zaczęła się obsypywać. Trochę już się zregenerowała, ale to było w grudniu, a mamy, jak widzicie, słabiutko wygląda. Staram się jej nie przesuszyć, też nie przelać. Jak już czuję, że podłoże zaczyna przesychać, to dopiero ją podlewam. Dałam jej dwa razy połowę zalecanej dawki biohumusu, bo nie chciałam jej za dużo też dawać składników odżywczych, żeby jej nie zaszkodzić, bo jeżeli roślina przeżywa taki stres, coś się z nią stało, zmarzła, została przelana, to dawanie nawozów nie, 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 nie. Tutaj tylko może ewentualnie pomóc biohumus. Dopóki roślina nie zacznie okazywać oznak życia, jeżeli nie puszcza nowych pędów, no to nie ma co jej nawozić, bo możemy ją tylko spalić. I to, co zrobiłam, to ją mocno przycięłam i pędy wsadziłam do wody. Czekałam na to, żeby to wszystko młodziutkie zaczęło puszczać. Jakieś trzy miesiące, więc mogę ją dosadzić. Myślę, że to zrobię po prostu oddzielną doniczkę z tą rośliną, a to zostawię, to będę czekała. Roślina ewidentnie teraz już wymaga nawożenia, bo listki są drobne, brakuje jej składników odżywczych. O, tutaj od, od twardej wody wykwit. Więc czekam. Trzeba niestety się uzbroić w cierpliwość. Jeżeli peperomia nie chce rosnąć, to albo została przesuszona i wtedy zaczyna się obsypywać, liście żółkną, lub została przelana. Uważajcie, bo to jest półsukulent. Nie można jej za dużo wody dawać. Jedną peperomię straciłam po zimie, przez zimiórkę. Także niestety jakieś straty są. Ale tutaj widzimy, w wodzie ładnie rośnie, a ta roślina przez przymrozek niestety się zahamowała i rozchorowała. I tutaj jednak trochę jeszcze czasu minie, zanim zacznie wyglądać tak, jak wyglądała. Kolejny problem To w filmie o zakupach online zamawiałam tą tetrastigmę. Umyłam jej liście, bo była już tak zakurzona. Kiedy to było? Ile miesięcy temu? Zaraz sprawdzę i tu napiszę. Roślinę musiałam przesadzić, bo rosła w styropianie. Ona miała pół doniczki podłoża, a pół od, od dna styropian. Korzenie były wrośnięte w styropian. Musiałam ją przesadzić i jak ją przesadziłam, to stanęła w miejscu i nic. I dopiero teraz od miesiąca zaczęła tutaj pojawiać się o, nowa gałązka będzie szła i tutaj na tym pędzie, ale tutaj znacznie, znacznie wolniej idzie. Więc w końcu ja już myślałam, że chyba będę musiała nową sadzonkę zamówić, bo ta niestety nie, nie, nie rosła. A to było przez to, że była przesadzana i miała naruszone korzenie. Niestety sadzonka ta tak zareagowała. Niektóre rośliny po przesadzeniu bardzo szybko regenerują swój system korzeniowy i zaczynają rosnąć jak złe. Niektóre natomiast potrzebują trochę czasu. Roślina ta należy do jednych z najszybciej rosnących. I myślałam, że teraz będę miała cały komin na górze obrośnięty, a o proszę, łatwo się przeliczyć. Może być tak, nie wiem, może zauważyliście, jeżeli macie dwie takie same rośliny, że rosną zupełnie inaczej, pomimo takiego samego traktowania, takich samych warunków. To jest genetyka i na to nie mamy wpływu. Jedna sadzonka jest lepsza, druga gorsza, dlatego ważne jest to, skąd mamy sadzonki. Ważny jest materiał mateczny, z którego, z którego pobierane są sadzonki. Czy roślina była zdrowa, nie była zainfekowana, bo to ma później wpływ na młode sadzonki. Starałam się jej nie przelać. Dbam o to, żeby jak wkładałam palec w podłoże, to żeby była wyczuwalna lekka wilgoć i przez to, że sadzonka była mała, to też jej niewiele wody lałam, żeby jej nie przelać, bo powtarzam, jeżeli jest mała sadzonka, trochę więcej ziemi, ma mało korzeni, to te korzenie nie są w stanie wypić wody, którą lejemy. Jeżeli, jeżeli lejemy jej dużo, no to ona zgnije. Lejemy tyle wody, ile mamy tutaj na górze nad doniczką. Musimy dostosować ilość wody. Często piszecie do mnie, początkujący domowi ogrodnicy, gdy przesadzacie rośliny w większe donice, niewielkie sadzonki, to piszecie z przerażeniem, że podłoże nie wysycha i roślina zaczyna żółknąć. To już też mówiłam kilkukrotnie i chyba będę musiała to powtarzać dosyć często. Nie lejemy zbyt dużo wody. Mała roślina to mała ilość wody do podlewania. Lanie nawozów różnych mineralnych, e, uniwersalnych nie jest dobrym rozwiązaniem, jeżeli nasza roślina stoi w miejscu, nie rośnie, bo nie wiemy, co się dzieje w korzeniach. Jeżeli była niedawno przesadzana, to jej na razie nie wyciągajmy. Jeżeli to było przesadzanie po jakichś dwóch, trzech miesiącach roślina nie rośnie, wyciągamy roślinę. Jeżeli była niedawno przesadzana, pozostawmy ją jeszcze na jakieś dwa trzy tygodnie i obserwujmy, czy się coś zmieniło, czy nie. Jeżeli była niedawno przesadzana i ją znowu wyciągniemy, to jeszcze naruszymy korzenie i trochę je uszkodzimy. Więc dajmy jej czas, bo niektórzy do mnie wypisują i się denerwują, że wsadzona roślina czy tam sadzonka przycięta nie puszcza liści, a minęły już tam trzy cztery dni. Rośliny mają nas uczyć cierpliwości. Nic nie przyspieszymy, należy je obserwować, nie przelewać, nie przesuszać. Akcja z fikusem. Fikus też mi nie rósł przez jakiś czas, chyba przez dwa albo trzy miesiące. Myślę, że to chyba było coś koło trzech. Dokładnie tego nie zapisywałam i nie kojarzę. No, jest tego zbyt dużo. Po przesadzeniu, bo jak go kupiłam, to był mocno przelany, ziemia była mocno, mocno nasiąknięta wodą. Gdy go wstawiłam do domu, czekałam kilka dni, podłoże nie wysychało zupełnie, nawet z wierzchu przez rozluźnienie. Rozluźniałam, nic to nie dawało, więc trzeba było go przesadzić. Fikusy, jak widzimy, ma zdre-, fikusy mają zdrewniałe pędy. To samo dotyczy korzeni, mają mocniejsze, bardziej wytrzymałe korzenie, więc takie przesadzanie, oczyszczanie z całego podłoża za bardzo im nie zaszkodzi, ale jednak roślina po przesadzeniu, jak to zawsze bywa, zwykle bywa, musi odreagować, potrzebuje czasu do tego, żeby puścić korzenie w nowym podłożu, zadomowić się i dopiero wtedy zaczyna rosnąć. Ja tę roślinę kupiłam z tego względu, że była kilkupędowa. Tutaj z doniczki wyrastały trzy pędy. Niestety jeden po przesadzeniu padł. Muszę go wyciąć, nie wiem, gdzie mam teraz sekator. Zrobię to później. Po dwóch, trzech miesiącach podlałam go trochę biohumusem. Oczywiście podlewam tak, żeby jak już ziemia zupełnie przeschnie, staram się nie przelewać, mimo tego, że mam ciężką rękę do podlewania. Stoi w widnym miejscu o rozproszonym świetle i gdy dałam, gdy dałam biohumus, to on tutaj na samym początku miał takie zawiązki liści, jeden listek i nie chciał się rozwijać. Zupełnie, zupełnie po tych dwóch miesiącach dałam połowę dawki biohumusu i rozwinął się. To był ten liść. Tutaj też taki mały, nie do końca wykształcony, też się rozwinął. I tutaj na dole na pędzie zrobię przebitkę, też zaczął puszczać gałązkę. I pojawiło się takie pytanie od Adriana, w jaki sposób pobudzić fikusa bez cięcia stożka wzrostu do tego, żeby puszczał pędy boczne. Nie wiem, jak to zrobić. Możecie spróbować zrobić pastę, pastę keiki, tak to się nazywa. Zwykła, najzwyklejsza wazelina, bezzapachowa, bez dodatków jakichkolwiek barwników, olejków. Naturalna wazelina z dodatkiem Ukorzeniacza sypkiego do pędów zielnych. Ja to sobie w moździerzu zmieszałam, wazelina była lekko podgrzana, więc ładna pasta mi się zrobiła i smarowałam na monsterze węzły, tak żeby spróbować taki eksperyment, zobaczyć, czy to pobudzi roślinę do puszczania pędów. No i zaczęła puszczać, <laughs> ale nie w tych miejscach, w których smarowałam. A tutaj w tym przypadku myślę, że to, że ten pęd jeden tutaj zamarł, korzenie, roślina ma rozwinięte korzenie, duże korzenie, ma siłę w korzeniach do tego, żeby rosnąć, dlatego zaczęła tutaj puszczać, a pomimo tego, że była przesadzana, to jednak potrzebuje jeszcze trochę czasu, żeby soki w roślinie dobrze płynęły i żeby miała siłę na dalszy rozwój. Zaczynam testować nowe biohumusy. Jestem podekscytowana, bo jestem ciekawa, jak one funkcjonują. Nawozy tej firmy stosowałam w ogrodach, zawsze je stosuję. Jestem bardzo z nich zadowolona. Kilkukrotnie tutaj sypnęłam pod rośliny. Wiem, że może tak nie za bardzo powinnam, ale też widziałam efekt, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak ten biohumus tutaj podziała na rośliny, zwłaszcza te, które stoją w miejscu, czyli fikus, na pewno jego podleję, tetrastigmę, podleję również peperomię, którą Wam pokazywałam. I tutaj mamy kolejny przypadek, koniecznie do podlewania, szeflera. Nie wiem, czy pamiętacie akcję, przechwyciłam szeflerę, kaktusy, um, reo meksykańskie i wilczomlecz lśniący z zamykającej się restauracji. To jest taka ikona mojego miasta, Grójca, restauracja Reneta. Nie wiem, może ktoś zna. Restauracja była zamykana i widziałam informację, że chcą się pozbyć stołów, krzeseł, ale pamiętam, że są rośliny, więc przechwyciłam. Szeflera była mocno wygięta, ładnie rozrośnięta, była dosyć duża, ale no jak widzicie przekrzywiona tutaj jeszcze jest tak. I ja jej nie przesadzałam, tylko ją przycięłam. I ona zaczęła tutaj puszczać tak nieśmiało pędy, ale nic, stoi w miejscu dalej. Za bardzo się tutaj nie podziało. Ucięty pęd, jeden stożek wzrostu był zbyt krótki i niestety w wodzie mi zgnił. Ale ten się przyjął i jak widzicie, tu są dwa nowe liście. Ten też jest w miarę świeży, więc rośnie, a to w ogóle nie chce. Więc jak roślina nie rośnie, jest starsza, to tak samo działo się z moją monsterą, że roślinę należy wyciągnąć z doniczki i sprawdzić w korzeniach, co się dzieje, bo jest może <laughs> najprawdopodobniej mocno przerośnięta. Korzenie nie mają jak się rozrastać, może coś tam się dzieje, dlatego trzeba to wyciągnąć. Jeżeli jest duża doniczka, no to warto ją ugnieść, bo wtedy łatwiej jest nam wyciągnąć roślinę, bo też może być tak, że korzenie przykleiły się, powiedzmy to tak, określmy, przykleiły się do boków doniczki, dlatego ciężko będzie nam je wyciągnąć. Warto sobie ugnieść, możemy przekręcić doniczkę i też ją tak troszeczkę zwałować. Ja w tym przypadku nie muszę tego robić. Jest sucho, ale korzenie wow. Nieźle. Czyli tutaj w korzeniach za bardzo dobrze się nie dzieje. O nie.
Nawet wychodzi, o, rdzeń. W filmie vlogowym, gdy przesadzałam monsterę, to Wam mówiłam na temat oczyszczania korzeni, rozluźniania i o tym, że niektórzy tego nie robią. Jest to zawsze ryzyko, że roślina będzie e, słabiej rosła, będzie musiała swoje odchorować, przesadzenie, zmianę miejsca, przeprowadzkę, ale to tylko w perspektywie czasu roślinie pomoże. I tu słuchajcie, tu jest idealny przykład. Ja to wyczuwam pod palcami. Widzicie? Tu jest, korzenie są splątane. I ktoś bez rozplątywania korzeni wsadził do większej doniczki i działo się to, co widzieliście. Tu wszędzie było pusto, ziemia łatwo tutaj odchodzi, zbita tylko. Korzenie gdzieś tam się porozrastały na boki, ale tu powstał taki splot korzeni. Jak to ma rosnąć? Ale fantastycznie, że mogę Wam to pokazać. O co chodzi? Bo takie opowiadanie, to tam ktoś sobie pomyśli, a głupoty gada. Ale to jest idealny przykład, co się dzieje z rośliną, gdy nie rozplączemy korzeni. Co się dzieje w perspektywie wielu lat. Tu jest ładny korzeń, mam nadzieję, że go nie złamię tutaj. Nawet jak uszkodzimy trochę korzenie, to trudno. Lepiej, żeby roślina odchorowała i w końcu w pewnym czasie, w pewnym momencie nam ruszyła, niż ma to stać w miejscu. O, i teraz widać idealnie bryłę korzeniową, która nie została rozplątana. Będzie ciężko mi rozplątać tutaj cały środek gniazda, ale ja się znowu wysławiam. Piękna pogoda za oknem, to pewnie dlatego. Żeby ułatwić sobie pracę, to też kilkukrotnie Wam pokazywałam. Spróbuję jeszcze troszeczkę to rozluźnić, wydłubać ziemię, ale to chyba już za dużo tutaj nie podziałam, chociaż im więcej, tym lepiej. Wstawię do wody. Tak, to moje naczynko eksperymentalne do tego typu zabiegów i sobie po prostu wypłuczę. Na razie niech to nasiąknie, a następnie pod prysznicem delikatnym strumieniem spróbuję to przepłukać. To musi nasiąknąć. I to, to, co sobie teraz zrobię, o, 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 tu mam takie pouszkadzane korzenie, to sobie przytnę i taką ranę po cięciu sobie posmaruję węglem, żeby ranka mi szybciej przyschła i wsadzę to do nowego podłoża. Ciekawe, ile będzie się regenerowała, ale myślę, że... Myślę, mam nadzieję, o tutaj jeszcze jakiś fragment po, po, po podporza.
No jestem podekscytowana, bo wiem, co się dzieje w korzeniach, sprawdziłam to i wiem, że ta robota tutaj tylko zaowocuje i roślina ruszy w końcu. Tej ziemi nie wykorzystuję, bo ona jest bardzo, bardzo stara. Słyszeliście moją historię, opowiadam Wam, jak dezynfekuję podłoże. Czarny worek na balkon, na słońce, lekko zwil-, zwilżone podłoże i to mi wszystko tutaj odkazi. Nie będzie problemu z szkodnikami, ale to podłoże jest bardzo stare, bo ta roślina nie wiem, kiedy była ostatni raz przesadzana. Chyba dawno, dawno temu. Nie chcę, nie chcę tego. Zajmiemy się jeszcze paprocią, którą kupowałam jakiś czas temu w przecenie, bo jej nie przesadzałam, a jest na pewno przesuszona. Eee, bo miałam ją chyba w tamtym tygodniu podlać i tego nie zrobiłam, ale odbija, rośnie. Eee, liście, końcówki zasychają, bo były dotykane i niestety tak się dzieje. Eee, część liści, jak ją przesadzę, to dopiero później przytnę, jak zacznie puszczać nowe pędy tutaj z ziemi. W korzeniach powietrznych puściła dwie sadzonki. Na razie ich nie, nie ucinam.
W przypadku paproci, tak jak widzieliśmy, szeflerę trzeba było e, rozplątać, to tutaj paprocie mają bardzo delikatne korzenie, drobne, cienkie. I jak ją zaczniemy rozplątywać, rozrywać, no bo takie są też metody polecane na rozmnażanie paproci, to one będą bardzo ciężko znosiły tego typu zabiegi. To nie znaczy, że się nie uda, że się nie przyjmą, że nie rozmnożymy w ten sposób paproć, ale będzie nam bardzo ciężko o nią dbać, bo będzie bardzo, bardzo długo chorowała. Dobrze, ja to sobie szybko przesadzę, bo ja nie wiem ile czasu, żeby znowu nie było tak, że mi się nie załaduje film, będziecie to oglądali we wtorek. E, dobra, i to sobie wypełnię podłożem, podleję mocno na podstawce. E, mimo tego, że jest tutaj na równo, na równi, e, to ta ziemia tutaj pod spodem troszeczkę siądzie i roślina siądzie też. Dobra, ja to sobie zrobię poza kamerą i nie wiem, czy zdążę Wam tutaj coś pokazać. Troszkę się zmieniło. Mam na korytarzu kilka roślin nowych, przychodzą. Hmm, nie mogę tego powiedzieć głośno. Stoją na uboczu i czekają na pewien moment. Dostałam je w prezencie. Przesadziłam e, kentię. E, zobaczymy. Niestety trzeba będzie poczekać kilka lat, żeby się zregenerowała. Moi drodzy, trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym vlogu i w filmach poradnikowych w tygodniu. Miłego dnia Wam życzę, niech Wasze rośliny rosną pięknie i zdrowo. Pozdrawiam.